Siemano. Relu tu z powrotem. Zaczynamy drugi akt. <clears throat> Znaczy drugi quest piątego aktu. Players8 oczywiście. I tu się już nawala. Dobra, ale idziemy. I tu idziemy po schodkach do góry. O, tu na mapie jest w ogóle zaznaczony ten wulkan od tego ziomka. Idziemy po schodkach na górę i tu jest teleport. On zawsze tutaj jest w tym samym miejscu. Dostajemy questa. Od kogo? Od kurwa Kwalhenka chyba jakiegoś. Mamy znaleźć 15 żołnierzy. Kurwa barbarzyńców. W 5 w klatkach jest zamkniętych, czyli są 3 klatki. I na całej mapie są rozwaleni. No to więc wyobraźcie sobie, że teraz właśnie będziemy biegać za nimi. Aha. Nie lubię tej misji. No to szukamy ich, kurwa. Tutaj nic. O, tu jakieś miażdż bestie, takie złe kurwy. O, rubin. O, trzęsienie ziemi. Wszystko tu jest. To jest wojna. Dobra, o kurwa. O, tu mamy te zejścia takie do piekła. Zaraz wam pokażę. Tylko ich rozjebie, kurwa. Pasek se tu skombinowałem już. Na 16 miksturek. O, demosługa. Jastrząb księżyca. Zacne. No. Gincie szmaty. Dobra, tu sobie weźmiemy studnię. Dwa razy. Abaddon jakiś to chyba jest. Pa, coś mi ścina, kurde. O, kapliczka odzyskania many. I tutaj jest taka mała lokacja. I tam się tutaj chodzi, biega i szuka. Tam jest skarb na końcu i tyle. Jeden poziom jest tego. No. Ja tam zawsze chodzę, ale teraz nie będę tutaj pokazywał. Idę tylko znaleźć ich. Niewolników, co się dali złapać. No, tu mamy takie interaktywne elementy jak drzwi, które możemy rozwalić. Albo te wieże, tu też jest rozwalona wieża. Brillant. O, albo ścianka, barykada. Rozjebana. Spetum, brillant. Co ty? Dobra, szukamy ich. Gnoi. O Jezu, to będzie ciężka misja.
Drewniana skrzynia pod jakimś drzewem. Fajne drzewo. W ogóle fajne elementy tu są. <clears throat> O, tu jest siedziba demonów. Szamana nie mają, ale mają siedzibę. Kurwa gnoje. Nie lubimy ich. Tutaj zabiję ich. I będę musiał, kurwa, wyłączyć nagrywanie. Coś się, kurwa, giń. Ja pierdolę, no spadać. Dobra. Dobra, lecimy z koksem. Tutaj powinni gdzieś być. O, są. Taka klatka jest. Kurwa, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kurwa, coś mi tu zacina. Fuj. No, rozwalamy tu wejście. I są uwolnieni. Jeszcze kurwa 10 musimy znaleźć. O, runa. Szukamy ich, kurwa. Ja pierdzielę. No. Dobra. O, level zaraz. Ładnie. No, tu się szybko level nabija. Oni są łatwi i szybko exp leci. To jest dobre w tym właśnie. To mi się podoba. Kurwa, nie wiem, gdzie oni są. W ogóle nie mam pojęcia, kurwa. Tak chodzę, rozpierdalam. O, ja są tu. Nie patrzę, co wypada. No, po prostu chcę mieć za sobą tego questa. No, jeszcze 5, kurwa. Jak się wkurwię, to po prostu będę z teleportem biegał. Czekajcie, muszę sobie mapę obczaić, jak to wygląda. Aha, w tamtą stronę idziemy. Albo oni byli za mną już, albo przede mną. O, przede mną jednak. Nie. Coś mi się jebło. O, kurwa. A, quest, level mi skoczył.
No. No kurwa, co to tak zacina? Coś mi ścina i się dźwięk pewnie przestawiał przez to, kurwa. Ja pierdolę, no kurwa, jak to się nie wkurwić. Chcę coś nagrywać, a ni chuja się nie da. Dobra, idę dalej, bo mnie kurwa w życiu kurwa nie zabije. No ja sobie tak biegam, kurwa, z nim. Wybaczcie, ale kurwa, dla pewności chcę to sprawdzić. No, tak jak mówiłem, za mną byli, kurwa. O, ostrozębny pogromca, kurwa, Punisher. I tak wyglądał, kurwa. Kurwa, jakieś koziki, wypierdalaj. No trzeba go zabić, no niestety, no. No i on wali z tej wieży. Porąbany. No, nie zdążył. Ja pierdzielę, co on, pojebany jest, kurwa? Nie chcę strzał, dawaj manę. O, pierścionek. Pierścień. Który w ciemności zwiąże wszystkie. Czy coś takiego. No kurde. O Jezus, coś czuję, że ja nie wiem, jak ja tą grę dokończę, ale może być ciężko. Gdzie my tu mamy iść w ogóle? Jak już stąd wyjdziemy... Czekajcie, to się kierujemy na górę. Aha, czekajcie, to już tam już dowędruję se tam. Bez many, no, co ja mam poradzić, kurwa, że ja many nie mam. Studnia. No, idziemy tu do końca. Tu na pewno może gdzieś jest teleport, nie mam pojęcia. Pewnie gdzieś jest. Aha, tu jest takie wyjście po prostu z dupy. No dobra, czekajcie, rozjebiemy ich. Kurwa, nie z tego.
Dobra. Jeden pad. Uj, biorę, wszystko się przyda. No, jest miksturka many, życzenia.
Za mało many.
Za mało many. Siebie, siebie. Ja pierdzielę, czemu to się tak robi? Dobra, lecimy tu do harrogat. Idziemy gdzie? Idziemy do Qualhenka. On daje nam 3 runy. No, 3 runy daje, które nawet nie mogę wziąć.
Nie mogę jeść nic więcej.
No i te 3 runy nam dają, jak wsadzimy je do tarczy. Które już wiem, miałem mieć tą tarczę, żeby wam pokazać. Jak się weźmie ją do tarczy, to jest przysięga starożytnych, tam daje chyba plus 45 na 3 odporności. Tam na chyba błyskawice, zimno i lód. <laughs> Zimno, lód. Na ogień, o, nie mam. Jakby miał, to bym kupił i pokazał, kurwa, nie ma. No i to był, kurwa, drugi quest. I się dostaje co? Roll, o, tal, ral, tir. No, te trzy bez tir, te się dostaje. No. I to byłby drugi quest.